Dojechaliśmy na KRK Premium Camping Resort.
Ale chyba
Mój wspaniały mąż wykonał w tym roku najazdy.
Jeszcze drugi wez.
Profesjonalne.
Dzisiaj pokażemy, jak wygląda tutaj plaża i morze. Jak wyglądają tu baseny. Zapłacimy w sumie 7 euro za dorosłego i 4 za dzieci.
Dojechaliśmy na KRK Premium Camping Resort. Krzyś z kolegą poszli nas zarejestrować. Czekamy na nich i ruszamy na naszą parcelkę. Ale już dzieciaki nam doniosły, że udało się, że mamy parcelę i tak się jest bardzo fajnie.
Powiem wam, że parcelki ciasne. Parkujemy. A sąsiedzi mają większą parcelę, ale co z tego, jak mają tu kwietnik, a tam drzewo.
Ale chyba
Mój wspaniały mąż wykonał w tym roku najazdy.
Jeszcze drugi wez.
Profesjonalne.
Dobra, nie wiem, chyba wiesz co?
Może ci zbraknąć trochę miejsca. Ale ja sprawdzę, czy to nie wystarczy na tym. Co tu panienka robi?
Nalewam wodę do balonu.
Po ciemku?
Chyba tak.
Nie. Nie będziemy, tylko się już bawimy.
A tu co się dzieje? Tu mamy kołki. Ha! Do betonu? Ja nie wiem, czy to coś będzie widać. Co ten pan kręci?
Nie kręć tego, bo to nielegalne. Dzisiaj pokażemy, jak wygląda tutaj plaża i morze. Bo jeszcze nie pokazaliśmy wam. Mamy bardzo bliziutko. Idziemy z pełnym ekwipunkiem. Czyli wszystko mamy prawie. Brakuje jeszcze kółka. Idzie z nami sup. I żeby zejść na plażę, no to musimy zejść tutaj po schodkach. Można sobie wynająć takie leżaki. I na plaży mamy kamyczki. Zaokrąglone. Sympatycznie się po nich chodzi, nawet boso. 30 minut. Także słuchajcie, 10 euro za godzinę, za dzień 50 euro. 50 euro to jest jakieś 225 zł za dzień.
I tu też jest mały ten miejsce do pływania. A tu jeszcze są takie leżaki, hamaki bardziej. Też fajny kawałek spokojnego zejścia do wody. Tego bardziej ograniczony. Także o, tak wygląda plaża. Są również prysznice nad wodą, można się opłukać z soli. No i oczywiście pobawić się w wodzie tam na placu zabaw wodnym. To też uważać tutaj na skałki. I tu się dosyć szybko robi głęboko. Chwila, moment i już mamy do szyi. Ale woda jest przezroczysta. Pokażę wam później ujęcie spod wody. Naprawdę jest nieźle. Proszę, proszę, jaka tutaj nasza zawodniczka wchodzi do wody. Elegancko. Na materacu. Świetnie. To super. Brawo, Oliwciu. Jesteście już zapakowani w obudowę wodoodporną. Mam nadzieję, że tym razem nie zawiedzie i będzie można ponagrywać pod wodą i nie przecieknie. I szef kuchni poleca.
Pachnie.
Ktoś tu wyjada czyjeś ogórki.
<laughs>
Proszę.
Wyjada.
Dobrze, dobrze, zjadaj.
Wyjada.
Co to za mięso? Proszę pani.
To jest polędwiczka z wieprzową.
Okej.
Smacznego. Teraz wam pokażemy, jak wyglądają tu baseny. Zacznę od tych najwyższych, czyli ze zjeżdżalniami, ze spray parkiem oraz z takim małym brodzikiem. Obok nich macie mini club od MaroClub. Tu jest MaroClub z piaskownicą, z placem zabaw. Oprócz tego tu mamy leżaczki. Leżaczki, parasole nie są płatne. A tu są dwie zjeżdżalnie. Warunkiem uczestniczenia w tych zjeżdżalniach jest 1,35 m. Ale jeśli chcecie się schłodzić, tutaj jest 30-centymetrowy brodzik albo spray park z różnymi psikawkami. Fajne jest to, że na dole, o piętro niżej, jest sobie brodzik. O kurde. Brodzik z wodą do 30 cm, zasłonięty takim żaglem. I to też jest 30 cm. A tuż obok już jest basen o głębokości 1,30 m. Tutaj też są leżaki, są parasole, można sobie zrobić cień. O, i tak to mniej więcej wygląda. Ciepła woda?
Przyjemna.
Orzeźwiająca.
Ale to dlatego, że jesteśmy nagrzani.
O, idę tą żabkę nakręcę.
Co?
Konika. Co ten konik robi? O, ten konik pływa. Cześć, koniku. A tobie co?
Zimno.
Zimna. Okej. Teraz skakujecie do wody odpornej odbudowy, aby Kinia mogła z wami trochę popływać. Także na razie. Sposób na schłodzenie arbuza bez lodówki. Bierzemy dwa kaski. Bierzemy makaron. Bierzemy piankę. Bierzemy alufoxa i znajdujemy arbuza w wodzie z wkładami z zamrażarnika. I arbuz ma teraz mniej stopni. Zaraz go otwieramy. Jak byście przekroili wzdłuż czy w poprzek? Ja bym go przeciął wzdłuż.
A ja w poprzek.
A Dorotka przekroi go w poprzek. Jedna połówka, druga połówka, trzecia połówka.
Co jesz pysznego?
Lody sorbet malinowe.
I jak one?
Smakują pysznie.
Ile zapłaciliśmy za gałkę?
2,50?
2,50. Zgadza się. A jak twój smak, słoneczko?
Pyszne.
I jaki masz? Jak smakuje? Opowiedz nam.
Jak jajko Kinder Joy.
Jak jajko Kinder Joy.
Fajny zegar.
Starówki.
Widzisz Kinia zegar? Zegar widzisz fajny?
Tam, gdzie żeśmy zaparkowali, skorzystaliśmy z aplikacji i staliśmy w zonie drugiej i tam płaciliśmy 60 eurocentów za godzinę. Tutaj przy samym rynku jest 1,30, także jeśli chcecie zapłacić więcej, ale być bliżej, to można tutaj też. Przy samej starówce, ale miejsc to wcale tutaj nie ma. Po ile jest akwarium i terrarium? Dobra, to wchodzimy sobie. Zapłacimy w sumie 7 euro za dorosłego i 4 za dzieci. W tym naszym przypadku zapłacimy tylko za kinię, bo kinia się mieści między 5 a 12.
O, taka wielka. Ale żeś przepłynęła wielka.
Zobacz ten.
Jeszcze czegoś takiego nie widziałem.
Ja też.
A on ma takie wąsy fajne.
Prawdziwy.
Okej. Mamy iguanę.
Tutaj.
O, tu mamy gekona. To jest jak szczureczka. A tu wężyk. W paski. A tu jest tarantula.
To jest pająk.
Ty, nie widziałem takiej tarantuli jeszcze na żywo. A tam jest pomarańczowa.
Pokaż język.
Chcę do ciebie wyjść.
Ty jesteś świetny. Jaki ty jesteś fajny, zielony.
Ale tu zobacz, ile robalów tam jest. Tam jest na gałązce, widzisz? Na gałązce taka brązowa rusza głową. Tam, tu, gdzieś tu.
A tu jest na tych.
No.
No i to było tyle z akwarium i terrarium. Zapłaciliśmy za nie 18 euro. I możemy wracać z powrotem do przyczepy.